Chcemy razem nadać mu honorowe obywatelstwo miasta Łodzi. Piotr Rogucki, bardzo prosimy!
Piotr Rogucki honorowym obywatelem.
Zawsze byłeś z nami, nigdy o Łodzi nie zapomniałeś, zawsze jesteś z nami. Tak jest. Słońce świata jeden dzień dłużej, kochani.
Kochani, jestem honorowym obywatelem Łódź, to wielkie wyróżnienie. Dostałem klucz do miasta. Zapraszam wszystkich na imprezę, otworzymy wszystkie drzwi, które macie ochotę otworzyć dzisiaj. O, przepraszam. Dedykuję tę nagrodę wszystkim artystom i twórcom z miasta Łodzi, którzy niekoniecznie już tutaj mieszkają, tak jak ja, ale którzy z tego miasta wyrośli, tutaj się nauczyli tworzyć, tutaj zyskali energię sztuki, energię tworzenia i kreowania, pojechali w Polskę albo w cały świat. Wszystkim artystom z Łodzi należy się ta nagroda. Dziękuję serdecznie, wielkie wyróżnienie. Niech rządzi Łódź! Bawcie się dobrze!
Bawcie się dobrze! Wow!